Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie króciutki filmik kończący tą serię, a mianowicie przychodzę do Was z życzeniami świątecznymi, które chciałem Wam złożyć. Wiem, dzisiaj jest Wigilia, już jest większość z Was jest, wszyscy już mam nadzieję są po tej świątecznej kolacji, ale mamy jeszcze 3 dni świąt, bo właśnie się dowiedziałem, że teraz jest 3 dni świąt od tego roku, czy od poprzedniego, już nie pamiętam, ale że jest teraz 3 dni świąt, bo jeszcze niedziela dochodzi. Także chciałbym Wam złożyć wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim, bo to jest najważniejsze, no i żeby te święta spędzić w tym cieple rodziny, bo jak sami wiemy, przez ten cały rok jest ta gonitwa i nie zawsze mamy okazję usiąść z rodziną, porozmawiać na spokojnie, czy nawet się pośmiać, przez to, że tak wszyscy dokądś zawsze pędzimy, a to jest jedyny taki dzień, gdzie możemy właśnie porozmawiać, pośmiać się z tą rodziną, powspominać stare czasy, jak to kiedyś było, także tego Wam serdecznie życzę. Co jeszcze? Żebyście spełnili swoje najskrytsze marzenia, jakie tam macie, żebyście wreszcie pojechali na te swoje wymarzone wakacje, ci, którzy nie byli, ci, którzy byli, też mają jeszcze pewnie gdzieś by chcieli wyjechać, także z całego serca Wam życzę. Oraz chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym 2016 roku, żeby był jeszcze lepszy od tego 2015, który właśnie przemija, już za parę dni go nie będzie. I życzę Wam z całego serca, żebyśmy przestali tak gonić za tym wszystkim, za tym, zazwyczaj się goni za pieniędzmi, a wiadomo, że nie w każdym przypadku pieniądze dają szczęście, także stańmy na chwilę, żeby zastanowić się nad tym wszystkim i porozmawiać z kimś bliskim. Także tego Wam z całego serca życzę, jak i również sobie, żeby ta cała gonitwa się skończyła, albo przynajmniej na chwilę się zatrzymała. Chciałem również Wam podziękować, bo jak już się zbliża ten koniec roku, więc mógłbym trochę podsumować tą sytuację, która się stała na moim kanale. Jak dobrze wiecie, albo i nie wiecie, bo może mnie nie oglądacie, nagrywam filmiki od końca października, także jest to bardzo krótki czas, a w tym właśnie krótkim czasie udało mi się już zdobyć 150, prawie 160 subskrybentów, co jest dla mnie bardzo, ale to bardzo motywujące. Mam filmiki, które mają bardzo dobrą oglądalność, jak dla mnie. Ja wiem, ci, którzy mają więcej subskrybentów i więcej tych wyświetleń, dla nich takie coś to jest mały pikuś. Ale ja, jako początkujący twórca właśnie na portalu YouTube, jest to dla mnie naprawdę wielki, wielki taki kopniak, że to jednak się coś podoba tym ludziom, że jednak to oglądają i jest fajne to, co robię. Także dziękuję Wam bardzo za te komentarze, za te lajki i za te wyświetlenia, bo to naprawdę, naprawdę mnie bardzo cieszy i miło też czytać komentarze, które właśnie opisują tego, że fajnie to wszystko robię, że chętnie mnie oglądają i słuchają, bo się przyjemnie to ogląda, także naprawdę to mnie bardzo cieszy. Co do tej serii świątecznej, ona właśnie, myślę, że jeszcze jeden filmik nagram z tej serii świątecznej, może już taki ogólny, może jakiś daily vlog się uda z tego zrobić.
I będzie zaczynała się nowa seria, ale jaka, to dopiero się dowiecie na kolejnych filmikach, które się ukażą na moim kanale. Tym na razie z wami się żegnam. Życzę wam jeszcze raz z całego serca wesołych świąt, zdrowych przede wszystkim. No i czego sobie tam jeszcze życzycie, spełnijcie swoje marzenia, spełniajmy je. Także trzymajcie się, cześć!